Mamy dzisiaj zwyczajnych czasów, to znaczy, że możemy sobie poczekać 2 lata, aż ten rząd skompromituje się na tyle, że w ogóle nie przekroczą tych progów wyborczych, a my będziemy mieli tam 50%. Nie, nie. Dzisiaj mamy wojnę na Ukrainie, która wcale nie gaśnie. Dzisiaj mamy wojnę między Izraelem a Iranem. W tym momencie jest zawieszenie broni, ale ile to trwać będzie, nie wiemy. Dzisiaj mamy przyspieszony pakt migracyjny, który przyspieszył ten rząd. Znów ten rząd, którym jest Polskie Stronnictwo Ludowe i Polska 2050. Siemoniak w tym mieście, w Warszawie, na koniec stycznia przyspieszał pakt migracyjny razem z innymi ministrami spraw wewnętrznych. I widzimy te ruchy na granicy, które mają miejsce i coraz więcej nielegalnych migrantów, więc to nie jest tak, że my możemy sobie czekać 2 lata z popcornem, jak mówi pan marszałek Zgorzelski. Realia są bardzo trudne i dlatego ja jestem pośród tej grupy osób, która twierdzi, że choć politycznie mogłoby się to opłacać, to trzeba wykorzystać każdy moment, w którym ten rząd może upaść i zastąpić ten rząd rządem odpowiedzialnym,